To, co odkrył Tołstoj, może zmienić twoje życie, ale ostrzegam, to nie jest łatwa prawda. Masz wszystko, jesteś podziwiany, osiągasz sukcesy, spełniasz swoje marzenia. A teraz wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i nic z tego nie ma znaczenia. Żadna z tych rzeczy, które wcześniej były dla ciebie ważne, nie daje ci radości. Patrzysz na ludzi, którzy cieszą się życiem i myślisz, czy wszyscy tylko udajemy? Coś podobnego przydarzyło się jednemu z największych pisarzy w historii. Lew Tołstoj stworzył dzieła, które zmieniły literaturę. Był kochany przez miliony, miał rodzinę, bogactwo i pozycję, o której inni mogli tylko marzyć. A jednak w wieku pięćdziesięciu lat stanął na skraju rozpaczy. Co odkrył? Dlaczego to prawie go zniszczyło? To historia, która może zmienić twoje spojrzenie na życie, ale zanim przejdziemy dalej, zastanów się, czy naprawdę chcesz wiedzieć, co odkrył Tołstoj? Bo kiedy poznasz odpowiedź, możesz już nigdy nie patrzeć na świat tak samo. Wyobraź sobie, że zdobyłeś wszystko. Wszystko, co ludzie uważają za miarę sukcesu, sławę, podziw, bogactwo, miłość. Twoje słowa poruszają miliony, twoje osiągnięcia zapisują się w historii. Ale nagle to przestaje mieć znaczenie. Tołstoj, literacki geniusz, którego książki zmieniały ludzkie myślenie, z dnia na dzień stracił sens życia. Jego własne słowa przestały go poruszać. Chodził samotnie po korytarzach swojej posiadłości, unikając nawet tych, których kochał. Jego dzienniki zmieniały się w zapisy czystej rozpaczy. Sen, jedyna ucieczka od myśli, przestał przynosić ulgę, a wtedy pojawiły się pytania, które nie dawały mu spokoju. Jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie dziś, to jutro. Jaka jest różnica, skoro wszystko i tak przeminie? I wreszcie coś przerażającego. Tołstoj zaczął unikać sznurów, broni, ostrych narzędzi. Bał się, że pewnego dnia impuls przejmie nad nim kontrolę. Co doprowadziło go do tego punktu? Co odkrył, że prawie go zniszczyło? Odpowiedź jest mroczna, ale może pomóc zrozumieć coś kluczowego o życiu. Czy jesteś gotów ją poznać? Niektóre pytania są jak drzwi, których nie powinno się otwierać. Tołstoj otworzył je wszystkie i to niemal go zniszczyło. Od dziecka nosił w sobie pustkę. Znał ją, zanim jeszcze potrafił ją nazwać. Wcześnie stracił rodziców. Widział, jak życie, które powinno trwać, nagle się kończy. Religia? Zamiast pocieszenia widział w niej hipokryzję i pustą kontrolę. Sukces?
Zdobywał go na każdym polu i czuł się coraz bardziej zagubiony. Każdy nowy triumf był jak lekarstwo, które działało tylko na chwilę. Każde zwycięstwo było coraz bardziej gorzkie, aż w końcu stanął przed prawdą, której nikt nie chciałby zobaczyć. Po co to wszystko? Nikt nie znał odpowiedzi. Nikt, kto patrzył na świat tak jak on. A teraz pytanie do ciebie, czy kiedykolwiek czułeś, że coś powinno cię uszczęśliwiać, ale tego nie robi? Czy zdarzyło ci się osiągnąć cel i zamiast radości poczuć pustkę? Czy też masz wrażenie, że życie powinno mieć większy sens, ale nikt nie potrafi ci powiedzieć jaki? Jeśli tak, napisz w komentarzu. Może twoja historia jest bardziej podobna do tej Tołstoja niż myślisz. I może razem uda nam się znaleźć odpowiedzi, których on szukał przez całe życie. A gdybyś dowiedział się, że właśnie teraz, w tej chwili zawisłeś nad przepaścią, nie masz kontroli nad tym, co będzie jutro. Nie wiesz, co stanie się za rok. A może to, co teraz wydaje ci się ważne, twoje cele, ambicje, plany, przestanie mieć jakiekolwiek znaczenie? Co byś wtedy zrobił? To pytanie zadawał sobie Tołstoj. I być może powinieneś zadać je także sobie. Tołstoj opisał to w jednej z najbardziej wstrząsających metafor swojego życia. Człowiek ucieka przed dzikim zwierzęciem. Goni go coś nieuniknionego. Śmierć, czas, sens, którego nie może znaleźć. W końcu dochodzi do krawędzi urwiska. Nie ma dokąd uciec. Zeskakuje i chwyta się kruchej gałęzi nad przepaścią. Patrzy w dół. Na dnie czeka smok. Patrzy w górę. Zwierzę nadal tam jest. Nie ma wyjścia, ale wtedy zauważa coś dziwnego. Na liściach tuż obok jego twarzy lśnią drobne krople miodu. Nie uratują go, nie zmienią jego losu. Ale mimo wszystko wyciąga język i ich kosztuje. Czy życie to tylko te krople miodu? Tołstoj zastanawiał się. Jeśli koniec jest nieunikniony, to co naprawdę ma sens? Czy to pieniądze? Nie zabierzesz ich ze sobą. Czy to sława? Ludzie zapomną. Czy to sukces? Przeminie jak wszystko inne. A może, może jedyne, co naprawdę mamy, to te drobne momenty? Śmiech dziecka, zapach lasu po deszczu, ciepło dłoni ukochanej osoby. Śpiew ptaków o poranku. Tołstoj widział, jak najprostsze rzeczy trzymają ludzi przy życiu. Ale czy to wystarczało? Czy można przeżyć całe życie, opierając się tylko na ulotnych chwilach piękna? A teraz najważniejsze pytanie do ciebie.
Jakie są twoje krople miodu? Co sprawia, że mimo wszystko trzymasz się tej kruchej gałęzi? Co daje ci poczucie, że warto, nawet jeśli wszystko przemija? A co jeśli tak bardzo gonimy za przyszłością, że zapominamy skosztować tego, co mamy przed sobą? Podziel się w komentarzu, bo może twoja odpowiedź pomoże komuś, kto właśnie teraz czuje się jak Tołstoj. A jeśli ta historia cię poruszyła, zatrzymaj się na moment, rozejrzyj się wokół siebie i zadaj sobie pytanie, czy może właśnie teraz krople miodu są tuż obok ciebie? Gdzie prości ludzie znaleźli odpowiedzi, których nie miał Tołstoj? Jak to możliwe, że człowiek, który znał największe filozofie, który czytał tysiące książek, który rozumiał psychologię człowieka, nie potrafił znaleźć spokoju, a ludzie, którzy nigdy nie zadawali wielkich pytań, potrafili? Tołstoj patrzył na chłopów. Byli biedni, nie mieli wykształcenia, nie znali wielkich idei Platona, Kanta, Schopenhauera, a mimo to mieli coś, czego on nie miał. Spokój. Tołstoj widział, jak prości ludzie cierpią, tracą bliskich, walczą o przetrwanie, ale nadal sięgają po swoje narzędzia i idą do pracy, jakby życie miało sens. Nie załamywali się. Nie dręczyły ich te same pytania, które doprowadziły jego samego na skraj otchłani. Dlaczego? Jaka była ich tajemnica? Tołstoj odkrył, że nie była to religia, którą odrzucał przez całe życie. Nie instytucja, nie dogmaty, nie martwe rytuały, ale coś prostszego. Wewnętrzne przekonanie, że życie ma cel. Nie zastanawiali się nad nim. Po prostu wiedzieli i to było coś, czego on, człowiek, który całe życie szukał odpowiedzi, nie potrafił zaakceptować. Czy możliwe, że Tołstoj przez całe życie szukał odpowiedzi w złym miejscu? Że filozofia, książki, teorie, którymi się otaczał, były tylko zasłoną dymną? Czy życie jest prostsze niż nam się wydaje, a może to my komplikujemy coś, co zawsze było oczywiste? Teraz pytanie do ciebie. Czy wierzysz, że życie ma sens, czy nadal go szukasz? Czy to możliwe, że proste prawdy są trudniejsze do zaakceptowania niż skomplikowane teorie? A może właśnie teraz, w tym momencie, masz w sobie odpowiedź, której nawet Tołstoj nie potrafił znaleźć? Podziel się w komentarzu, bo być może największe pytania mają odpowiedzi, które są tuż przed naszymi oczami. Tylko czy mamy odwagę je dostrzec? Co jeśli największy umysł swoich czasów przegrał walkę z czymś, czego nie da się zmierzyć intelektem?
Tołstoj nie został religijnym fanatykiem, nie uwierzył ślepo, ale po latach poszukiwań, po przeanalizowaniu każdej filozofii, każdej idei, każdego argumentu, zaczął dostrzegać, że sama wiedza nie daje ukojenia. Bo co jeśli odpowiedź nie jest skomplikowana, ale wręcz przeciwnie, aż zbyt prosta? Tołstoj, który spędził życie na rozkładaniu świata na czynniki pierwsze, odkrył, że spokój nie leży w wielkich teoriach. Jest w prostych aktach dobroci, w pokorze wobec życia, w wdzięczności za rzeczy, które wcześniej ignorował. Nie. Znalazł odpowiedzi, ale zrozumiał coś innego. Może sens życia nie polega na znalezieniu jednej, ostatecznej odpowiedzi. Może chodzi o to, jakie pytania sobie zadajemy i jak przeżywamy każdą chwilę. Nie rozwiązał zagadki istnienia, ale zmienił sposób, w jaki na nią patrzył, a to odmieniło jego życie. A co z tobą? Czy myślisz, że sens życia można znaleźć w filozofii i wiedzy, czy raczej w prostych chwilach codzienności? Czy każdy człowiek może znaleźć spokój w ten sam sposób, czy to kwestia indywidualna? A może szukamy odpowiedzi tam, gdzie ich nigdy nie znajdziemy? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Może twoja perspektywa okaże się tym, czego ktoś właśnie teraz potrzebuje. A jeśli chcesz dalej szukać odpowiedzi na najgłębsze pytania życia, zostaw subskrypcję i włącz dzwonek, bo podróż Tołstoja to tylko jedna z wielu, które mogą nas czegoś nauczyć. Może razem odkryjemy coś, czego jeszcze nie dostrzegaliśmy.